Dankeschön. Jetzt kann es losgehen. Viel Spaß.
Oto znów futbol staje się tematem dnia. Witamy serdecznie z niemieckiego Monachium i zapraszamy na mecz. Tu Tomasz Smokowski. Witam Państwa serdecznie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Gorąco zapraszamy na mecz jednej ósmej finału rozgrywek o tarczę E A. Bayern Monachium mierzy się z Realem Madryt.
Jedna ósma finału to już nie przelewki. szesnaście zespołów i każdy z aspiracjami. Każdy planuje grę w ćwierćfinale. Ale tu wygra tylko jedna z tych drużyn i za dziewięćdziesiąt minut powinno być wiadomo, która.
A oto skład Bayernu Monachium na dzisiejsze spotkanie. Manuel Neuer w bramce. Dalej Joshua Kimmich oraz Palhinha zagrają w środku pola. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak. W linii ataku osamotniony napastnik. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, Federico Valverde oraz Bellingham zagrają na środku pomocy. W ataku zobaczymy Kyliana Mbappé. Jude Bellingham. Bez problemu tu się urywa. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Jest gol! No nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Mbappé. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. No a Kylianowi Mbappé nie pozostało.
Jest za linią obrony, uwaga! Jest bramka! Ale jednak ten gol nie może zostać zaliczony. Wszyscy widzimy teraz chorągiewkę w górze.
Ach, tak blisko było, Tomku, tak blisko. Niestety, przepisy są nieubłagane.
Nie może tutaj stracić piłki. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Bellingham stracił piłkę. A teraz zagranie do Kane'a. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Uwaga, będzie okazja! Gol! Mbappé nie do obrony.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem.
Die Nummer neun, Kylian Mbappé.
Utrata piłki. Uwaga, wychodzi sam na sam. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. To było ładne rozegranie na jeden kontakt. Zobaczmy to jeszcze raz. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga dwóch na jednego. To musiała paść bramka.
I po tej bramce jest cztery zero. Naprawdę udana interwencja. Jamal Musiala. O, może być zagrożenie bramki. A